H T C Rhyme został wyposażony w obudowę charakterystyczną dla smartfonów H T C. Jej tylna część została zrobiona z metalu oraz plastiku pokrytego gumą. Dzięki temu konstrukcja prezentuje się nie tylko ładnie, ale też wytrzymale. Co do ekranu smartfona, to został on pokryty szkłem hartowanym, dzięki czemu nie porysuje się zbyt łatwo. Mimo tego, że nie jest to Gorilla Glass, ekran będzie bardziej odporny na zarysowania niż odpowiednik wykonany z plastiku. Jest to ekran L C D o przekątnej trzy i siedem cala i rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Telefon jest zatem konstrukcją o optymalnej wielkości ekranu, dzięki czemu będziemy mieć możliwość wygodnego grania, oglądania filmów i przeglądania internetu, nie rezygnując przy tym z możliwości obsługiwania telefonu jedną ręką. Nie zawsze jest to możliwe, zwłaszcza w przypadku ekranów większych niż cztery cale. Rhyme został wyposażony w gniazdo słuchawkowe trzy i pięć milimetra, mini jack oraz micro U S B. Zabrakło tu portu M H L lub H D M I, za pomocą którego moglibyśmy przesyłać obraz na ekran monitora lub telewizora. Jeśli chodzi o łączność, nie mamy temu urządzeniu nic do zarzucenia. Wi-Fi, Bluetooth, G P S, trzy G działają bardzo dobrze. Rhyme ma jednordzeniowy procesor Qualcomm M S M osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt pięć taktowany zegarem jednego gigaherca oraz G P U Adreno dwieście pięć. Oprócz tego znajdziemy tu siedemset sześćdziesiąt osiem megabajtów pamięci RAM. Jest to ilość wystarczająca do wszystkich operacji, nawet tak skomplikowanych jak odtwarzanie materiału H D oraz granie. Telefon z całą pewnością nie zapcha się od nadmiaru włączonych aplikacji. H T C Rhyme to dobry telefon, który jednak znacząco się nie wyróżnia wśród innych konstrukcji i jest standardowym telefonem ze średniej półki. Jednak na razie jest to pozycja nieopłacalna, gdyż kosztuje ponad dwa tysiące złotych. Polecam jego zakup, gdy cena spadnie do poziomu zbliżonego do tysiąca złotych.